Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 o oznaczeniu 30e w wersji Touring z 2020 roku. Zapraszam. Wersja 30e, czyli mamy tutaj silnik benzynowy oraz napęd elektryczny, generujący łącznie 292 konie mechaniczne. Współpracuje z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła xDrive. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to A96 Mineral White. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru. Ponadto pełen pakiet Shadowline z czarnymi nerkami, kamery 360 stopni, z przodu, z tyłu oraz w lusterkach, reflektory laserowe, 19-calowe czarne aluminiowe felgi, przyciemnione tylne szyby, czarne relingi dachowe, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu, mając kluczyk przy sobie i do samochodu się zbliżając, wtedy go otworzymy, a oddalając samochód się zamknie. Nagłośnienie Harman Kardon, pamięć ustawień dla fotela kierowcy, elektrycznie składane lusterka, fotele sterowane elektrycznie i są to fotele sportowe M. Tapicerka skórzana, jest to czarna skóra werneska z niebieskimi przeszyciami. Ponadto fotel posiada opcję pompowania bocznego oraz pompowania odcinka lędźwiowego. Przebieg naszego samochodu to 29 439 km. Wyświetlacze cyfrowe, wersja Live Cockpit Professional. Wyświetlacz na szybie head-up. Sportowa skórzana kierownica z łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Ponadto aktywny tempomat, a kierownica jest podgrzewana. Wyświetlaczem sterujemy albo za pomocą dotyku, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Klimatyzacja w samochodzie jest trzystrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane.
Widok z kamer. Mamy tutaj również asystenta parkowania, który sam zaparkuje nam samochód prostopadle lub równolegle, oraz asystenta cofania, który zapamiętuje około, raczej nie około, tylko dokładnie 50 metrów trasy pokonanej i możemy za pomocą tego asystenta dokładnie tą samą drogę pokonać wstecz, czyli sam nam po prostu wyjedzie. Wcześniej wspomniane kamery 360 stopni. Możemy je sobie obrócić, ponieważ mamy tutaj sterowanie gestami. Ewentualnie możemy za pomocą pokrętła również sobie ten widok obracać. Ponadto mamy tutaj pełen pakiet asystentów, mianowicie ostrzeżenie przed kolizją czołową, przed kolizją boczną, przed opuszczeniem pasa ruchu z ingerencją w kierowanie oraz przed zmianą pasa ruchu z ingerencją w kierowanie. Asystent właśnie martwego pola w lusterkach. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Mamy tutaj wcześniej wspomnianą trzecią strefę klimatyzacji, niżej dwa porty do ładowania i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW Serii 3 Touring. Ponadto, jako że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, możemy poprzez machnięcie nogą pod zderzakiem sobie ten bagażnik zamknąć lub oczywiście w ten sam sposób otworzyć. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku dostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.